Oto ruszamy. Kierunek Zielona Góra. Nie mam ręki, żeby pomachać. Jak na razie <laughs> widziałam tylko śniadanie, które mi się bardzo podoba. Ponieważ jest wszystko do wyboru. I na razie to wszystko, bo nic innego nie widziałam. Jeszcze nie wyszłam nawet z hotelu.
Czy możesz nam opowiedzieć, jaka historia jest twojej rany na czole?
No to jest ciekawa historia. Spieszyłam się na spotkanie i oparzyłam się prostownicą. Bardzo śmieszne.
Agnieszka Radwańska, jesteś po pierwszym treningu już tutaj w Zielonej Górze. Jak oceniasz nawierzchnię? Jurek Janowicz bardzo chwalił, że jeśli chodzi o szybkość nawierzchni, jak twoje wrażenia?
Jerzy opowiadał o tej nawierzchni dość sporo i faktycznie bardzo dobra. Pierwszy trening za nami, wszystko pasuje. Dość, dość, dość szybka, szybsza jak w Krakowie, także jak najbardziej na tak.
A jak podoba Ci się hala? No, można powiedzieć, że robi bardzo takie ciepłe wrażenie, jak twoim zdaniem?
Faktycznie wydaje mi się, że jednak tak wszystko bardzo jest fajnie, blisko, kameralnie, także tylko mamy nadzieję, że chyba tutaj wszyscy, że będzie full.
No, takie są zapowiedzi. Wydaje mi się, że możemy liczyć na wsparcie polskich kibiców. Liczysz na to?
Oczywiście, że tak. Teraz grałam w Katowicach kilka dni temu i naprawdę byłam mile zaskoczona, że było 7000 osób ostatniego dnia, więc mam nadzieję, że tutaj będzie równie dobrze i bardzo na to liczymy.
Ula, jesteś już po pierwszym dniu treningowym. Jak oceniasz halę? No i przede wszystkim jak się czujesz, jak twoje zdrowie, czy jesteś gotowa do walki ze Szwajcarkami?
Nad moim zdrowiem czuwa Krzysiu, jak widać, więc w jego rękach jest tutaj, abym była gotowa na weekendowy mecz. Hala jak najbardziej mi się podoba, bardzo fajna. Jestem już po dwóch treningach dzisiaj. No także zobaczymy, no. Nie mogę się doczekać weekendu i meczu i tutaj się okaże, czy hala nam pasuje, czy nie.
Z przyjemnością informuję, że nasza piękniejsza reprezentacja w komplecie dotarła już do Zielonej Góry. Szczęśliwa, zdrowa i przede wszystkim gotowa do walki w już najbliższy weekend w meczu ze Szwajcarkami. Jak widzimy, trybuny zbudowane są blisko kortu, co gwarantuje gorącą atmosferę. Po raz pierwszy w historii powstanie klub kibica, który prowadzić będę ja, do którego serdecznie Państwa zapraszam i do zobaczenia.